Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris. Jeżeli nie macie konta w Betcris, mamy dla Was cashback do pięciuset złotych na start. Macie tutaj wszystko opisane, wystarczy się zarejestrować, zaznaczyć zgody marketingowe i przy pierwszej wpłacie i zagranym kuponie do pięciuset złotych macie zwrot stawki. Oczywiście, no niestety w formie bonusowej. Musicie je po, po, potem obrócić trzy razy po kursach jeden osiemdziesiąt, jeden trzydzieści, taki triple, czyli z trzech zdarzeń jeden trzydzieści. Jeżeli to trzy razy obrócicie, macie zwrot. Jeżeli właśnie chcecie coś zagrać i myślicie, że coś może nie wejść, a chcecie dalej potem stawiać, to macie to jakby trochę bezpieczny zakład. Oczywiście potem macie tą możliwość do obrotu, tą kwotę trzy razy musicie ją obrócić, ale kto chce, może sobie skorzystać. Jeżeli nie macie konta, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Zachęcam, kto lubi grać, ale jeszcze nie skorzystał z promocji, może sobie skorzystać. skorzystać. To tyle w ramach tej promocji. No witam na kanale Ograć Bukmachera. Przyznaję, że wczorajszy typ, że Olimpia strzeli gola, był trochę ryzykowny. No niestety, zamiast strzelenia gola to strzelili, ale samobuja. W drugą stronę chciałbym, żeby to bukmacherzy y, właśnie zrobili, że jak samobuja strzelą, to tak jakby strzelili gola. Szkoda, że tak to nie działa. Zrobili za to czerwoną kartkę. I dlatego już było praktycznie po meczu, to o dziwo grali lepiej z czerwoną kartką. City niestety strzeliło tylko jedną bramkę, wygrało jeden zero, tak skromnie, męczyli się z tym Atletico Madryt. No będą mieli męczarnię na... No właśnie na Madrycie. No zobaczymy, jak to będzie w rewanżach. Gramy znowu singiel i dubel dnia. Jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi. Zapraszam na sobotę, niedzielę. Wtedy macie konkurs od Forbet o pięćdziesiąt złotych. To tyle w ramach takich podsumowań, a my lecimy właśnie z naszą typerską batalią. Singiel i dubel dnia. I tak, singiel dla mnie tutaj Real Madryt jest faworytem po, po tym, co pokazała Chelsea weekend. Przegrała srogo cztery jeden ze słabszą drużyną. Ojejku, co to był za mecz. Tyle bramek dawno Chelsea nie straciła. Ostatnio ta defensywa się posypała, ale myślę, że Real Madryt zagra zachowawczo i będzie remis lub Real Madryt, ale poniżej trzech i pół gola. Nie sądzę, żeby tu było aż cztery bramki. Real ostatnio też tak troszeczkę w Lidze Mistrzów nigdy nie strzela dużo bramek, gra bardziej defensywnie, wiadomo. To nie Liga Hiszpańska, że mają tam dużą przewagę. Właśnie taki fajny typ wybrałem na, dla y, bardziej mm, bezpiecznego typu mógłbym nawet wziąć y, poniżej czterech i pół gola i remis Real Madryt też warto byłoby skorzystać. Kurs jeden osiemdziesiąt. Dubel dnia, no Legia musi walczyć o, z Rakowem. Moim zdaniem strzelą gola. Jeżeli Legia tutaj ym, Wygra, zremisuje i w karnych jak już przejdzie dalej, to będzie z Lechem. I Lech raczej zajmie punktowane miejsce na europejskie puchary i wtedy Legia, nawet jak będzie wicemistrzem, będzie mogła startować w europejskich pucharach. I właśnie na to liczę, że Legia awansuje do finału i po prostu z Rakowem powalczy i strzeli tego, tą bramkę. Fajny kurs jest na to. Drugie spotkanie Bayern Monachium z Villarreal. No, gram Villarreal, ale liczę na Bayern Monachium. Czysto pokazało ostatnio klasę. Mimo y, słabszej pierwszej połowy, drugiej się obudzili w lidze niemieckiej i strzeli aż cztery bramki. I właśnie tutaj liczę, że Bayern Monachium przejdzie Villarreal i wysoko już wygra na wyjeździe. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam zieloności, miłego dnia i oby te kupony i typy były lepsze. Elo.